Witam, tutaj GRAW19, a to moja kolejna, następna seria, która się nazywa XCOM Enemy Unknown, tak jak tu piszę. I jeśli będę mógł, to będę nagrywał co tydzień. Więc spodziewajcie się odcinków z XCOMa co tydzień. Zresztą ze wszystkiego się spodziewajcie co tydzień. Poziom trudności, dobra, tydzień, druga faza. Dobra, nie ma znaczenia większa przed wami. Każdy członek przekazuje duszy. Okej, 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 okej. Nie. Dobra. Zaczynajmy. Possibilities exist. Either we are alone in the universe, or we are not. Both are equally terrifying. Others back. Wow! Co to jest? Co to było? Znaczy ja wiem, co to jest, bo to grałem, ale oni nie wiedzą. Wow! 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 Biegnij, gościu, biegnij! O kurde, tego się nie spodziewał. Co się stało z tym? Co mi się stało? Ło kurde. Ło kurde. Vigil. Confident.
Dowódco,
Tak?
w obliczu niedawnej inwazji obcych, Rada Narodów zebrała się, by zatwierdzić rozpoczęcie projektu XCom.
Aha.
Wybrano cię do kierowania tym przedsięwzięciem.
Tak?
Stanowicie naszą pierwszą i ostatnią linię obrony.
Aha.
Twoje działania znacząco wpłyną na przyszłość tej planety.
No wiem.
Pamiętaj o tym w trakcie swojej pracy.
Będę pamiętał.
Tak wielka odpowiedzialność leży na mnie.
Powodzenia, dowódco.
XCOM. Enemy Unkown. Dobra. Wybierzmy kontynent, w którym zaczniemy. Premię kontynentu. Zacznij budowa oraz zatrzymanie wszystkich ostatnich wszystkie projekty przeprowadzone w odlewni w szkole oficerskiej kosztują 50% mniej. Autopsje i przesłuchania odbywają się natychmiastowo. Miesięcznie dofinansowanie XCOM zwiększone o 30%. Zacznijmy w Europie, bo tam jest Polska.
Tym razem udajemy się do Rosji. Odebraliśmy komunikat o aktywności obcych na terenie dużej metropolii. Lećmy tam i zlikwidujmy wszystkich nieprzyjaciół.
Dobrze. Rozpocznę.
Uderzeniowy 1, tu centrala. Możecie atakować siły wroga w SD. Nie ryzykujcie.
Okej. Biegnij tu. Dwa. Tak by to dwa to jest warto.
Obce formy życia na Ziemi. Jesteśmy świadkami historycznych wydarzeń.
Następnym razem cię dorwę.
Tak na pewno.
Coś tam jest.
Nie wiedziałem. Tu biegnę. Warto.
Zero litości.
Okej. Okej. Do tego chyba nie trafisz. Tamten.
I continue.
O, tak się obracał. Też nie. Dobra. To warto. O kurde. Co on robi? To chyba jakieś wspomaganie? Co to jest? Nie. Co on tu nie widzi? To granat odłamkowy. Wyrzuć.
Dowódco, proszę poinformować swoich ludzi, by rozważniej korzystali z materiałów wybuchowych. Nie wątpię, że skutecznie likwidują obcych, ale jednocześnie niszczą artefakty, które moglibyśmy pozyskać z ich ciał. Proszę wziąć to pod uwagę.
O kurde. Ty, a może tutaj będzie? Nie. Coś sobie stanie. Ty. Nie. To widzisz. Nie chyba.
Łap szyszkę!
Ha, ha, ha. Okej. Przeładować? Nie.
Strzelaj. Okej.
Zabity na śmierć.
Tło.
Zdaje się, że ich broń ulega zniszczeniu, gdy ginie jej użytkownik. Musimy dokładnie szukać kawałków, które moglibyśmy wykorzystać w naszych programach rozwojowych.
Okej.
Przemieszczają się!
Przeżył to ktoś?
Dobra robota, uderzeniowy 1.
Za pozwoleniem, dowódco. Laboratoria są w stanie najwyższego pogotowia. Zespoły czekają na rozkazy. Możemy natychmiast rozpocząć badania nowych artefaktów.
Dwóch zginęło. Dobra.
Witaj w sztabie XCOM, dowódco.
Witaj.
Witam. Główny oficer Bradford. Mam w tym projekcie dwa zadania.
Ja też witam.
Zapewniam wsparcie taktyczne dla naszych operacji polowych i informuję was o aktualnej sytuacji. Moje działania pozwolą wam skoncentrować się na najważniejszych rzeczach. A propos, w koszarach pewien żołnierz czeka na awans. Zajmij się tym.
Hej.
Nikt się tego nie spodziewał. To byli jedni z naszych najlepszych ludzi. Szkoda, że nie mogliśmy zrobić nic więcej. Nasi snajperzy specjalizują się w zadawaniu poważnych uszkodzeń z dużej odległości, ale bez odpowiedniego szkolenia są bardzo słabi w walce bezpośredniej.
Niestety.
Dowódca do laboratoriów badawczych. Dowódca do laboratoriów badawczych.
Dobra.
Jak sama nazwa wskazuje, żołnierz wsparcia daje naszej drużynie niezbędną przewagę. Wszyscy wokół niego stają się lepsi.
Okej.
Dowódca do laboratoriów badawczych. Dowódca do laboratoriów badawczych.
Zdobyte artefakty są wyładowywane, a zespół badawczy czeka na rozkazy. Zaczniemy na wasz znak, dowódco.
Laboratorium.
Witam, dowódco. Nazywam się dr Vahlen. Nadzoruję laboratoria badawcze. To tutaj odbywają się wszystkie badania i odkrycia XCOM.
Okej.
Rozpoczęliśmy już analizę artefaktów zdobytych podczas naszego pierwszego spotkania z obcymi. Na podstawie wstępnych ustaleń uważamy, że możemy je wykorzystać do stworzenia nowego sprzętu dla naszych żołnierzy. Jeśli pozwolisz, od razu rozpoczniemy badania.
Pozwalam, pozwalam.
Dowódco, rozumiem, że nasi żołnierze muszą przede wszystkim troszczyć się o własne życie. Ale każdy obcy, którego potraktują ładunkami wybuchowymi, zmniejsza naszą szansę na zdobycie nowych artefaktów.
Okej.
O, dowódco! Od jakiegoś czasu spodziewam się tej wizyty. Witam w dziale technicznym. To tu konstruujemy wszystko, co wymarzą sobie w laboratoriach badawczych. A skoro o tym mowa, doktor Vahlen właśnie przysłała nam nowe plany. Proszę o pozwolenie na rozpoczęcie produkcji.
Pozwalam. Produkcja. Dobra. I satelity też.
Dowódco, nasze łącza satelitarne są obecnie w pełni wykorzystane. Powinniśmy jak najszybciej zbudować nowe, by umożliwić umieszczanie na orbicie kolejnych satelitów.
Zbyt mało przekaźników, by wystrzelić tę satelitę. Więcej przekaźników na pewno. Szary. Zatrudnijmy 4. Tak, teraz zbor żołnierzy. Więc wydaje mi się, że tutaj skończymy pierwszy odcinek. Więc żegnam się z wami. Na razie. Pa!